Widzowie, już wszystko po wszystkim. Ja miałem za mało pamięci, więc dlatego nie działało. A po drugie jestem debilem. Nie, nie żartowałem. Ej, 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 tak szybko biegasz, a ja nie. Idę na salę treningową. No. No nie jedzie. Zamykamy, żeby nie weszedł. Podstawa. Patrz, jedzie! Dzień dobry! Piłeczka. Co jest? Pum. Gramy dzisiaj chyba w kosza. Gdzie ty jesteś? Urszuli. Ujak Urszula, ujak twój stary i papa. Idę odradzać tak. Dzień dobry! Czego pan szuka na WF-ie? <laughs> A czemu ten? Co jest? Gdzie on wszędzie? <laughs> Zjadł ogórka i uciekł. Pokaż. W pieprzonym pudełku. <laughs> Kwa, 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 kwa. Jedzie! Wyjdź! Co? Co z tym wyszło? Wyjeżdża! Jump! Ja ty biegniesz z tą piłką. A! Wjechała! Wjechała do mnie! Ding dong, du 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 du. Gdzie ty masz tą piłkę? Co? Uważaj, bo jedzie! Uważaj, bo jedzie! Jedzie! Pod prąd jedzie! Przyjechała!
Co, smakuje ci?
Proszę! Ale proszę piłki. Poodbijałem się nią. Lewandowski! Co? Czemu ja umarłem? Tak? Gdzie ty jesteś? Bo ja go zebrałem, Ksawery. He? Żeby nie wjechała! Tylko żeby widzowie nie wjechało nam. Bo jak wiecie, to będzie lipa. Ale to bardzo lipa. Dzień dobry! Wjeżdża kuźwa do nas, wjeżdża! Wjeżdża! Gdzie banan? O, dzień dobry, bananku. Nie mogę tego banan! A nie mogę. Nie, nie mogę! Tylko że bananka nie mogę wziąć. Dobra. Ale to jest po japońsku. To weź to znaczy. Weź po weź pele. Weź pele. Balionero! Czekajcie, muszę cenzurę na to. Cenzura. Bo na to nie można patrzeć. Bo to jest goła baba. Hehehehe! Myśleli, że debilem jestem.
Kuba!
Co? Jedzie baba! Ona jedzie! Ja się wystraszyłem. Ja wychodzę. Co ja? Ja się wystraszyłem po sągu. Ja się wystraszyłem po sągu. Ksawery, ja się wystraszyłem po sągu. O Jezu, przejechała! Znowu jeszcze! Ksawery, ja tak se idę. Ja tak se idę, a nagle było... O, ja.
Ja się kuźwa posągu. Zamknij mordę. A. O, Mariuszu, Mariuszu. Nie, za 2 minutki. Co zamiauczyła? Ale ja sam nie zostanę. Sam nie... Czekaj, bo ja tu mam odcinek teraz. No nie dzwoń jeszcze. Kociczku! Zrób miau! Czekaj. Czekaj, tylko zajmiesz bananka. Nie ma banan. Bananek! Bananek! On był ukryty? I teraz odcinek nagrywam, zaraz odbiorę. A ja pier... Słyszałeś to? Ksawer, ale słyszałeś to? A mi pad spadł. Dobra. No to ja odłączam z ekipy. No i widzimy się jutro. A my, widzowie, też się widzimy jutro o 15. I też może będzie odcinek przedwczesny, więc pa pa!